Hejka moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga z życia animatora hotelowego. Nagrywam dla Was właśnie z tej pięknej, słonecznej Hiszpanii, ponieważ jak dobrze wiecie, właśnie tutaj na południu Hiszpanii pracuję jako animator hotelowy. I ten odcinek chciałam Wam troszeczkę opowiadać o dwóch aktywnościach, które przygotowuję dla dzieci wieczorem. Wieczorem w okolicach godziny osiemnastej przygotowuję dla dzieci tak zwane zabawy stolikowe, troszeczkę spokojniejsze niż te, które mają miejsce w dzień i również znacznie spokojniejsze niż te, które robimy na sam koniec dnia. I przeważnie są to jakieś właśnie gry, teleturnieje, ale nie tylko. Dzisiaj właśnie chciałam Wam opowiedzieć o dwóch. Pierwsza z nich to familiada. Familiadę możemy zrobić na kilka sposobów, możemy sami sobie przygotować pytania, jest również w internecie dostępna prezentacja, którą możemy sobie pobrać, co też również zrobiłam, natomiast nie wszystkie pytania się u mnie sprawdzają, a tutaj nie mam możliwości, aby ją zmodyfikować. Natomiast obiecuję Wam i sobie, że po powrocie do Polski przysiądę do tego PowerPointa i tę prezentację zrobię właśnie familiady dla młodszych dzieci, dla nastolatków i dla osób dorosłych, ponieważ familiada okazuje się świetnym rozwiązaniem i na pewno będę chciała mieć taką prezentację. Natomiast tutaj muszę sobie jakoś radzić, a animator znany jest ze swojej kreatywności, potrzeba matką wynalazku i stworzyłam planszę do familiady. Chciałam Wam się z nimi teraz podzielić, co też tutaj wymyśliłam. Moje plansze wyglądają w ten sposób. Na górze znajduje się pytanie, w tym przypadku jest to, jak możemy się przemieszczać. Oczywiście są to pytania z myślą o dzieciach młodszych i jeżeli na przykład dziecko udzieli jakiejś odpowiedzi, ja sobie na mojej ściądze sprawdzam na przykład odpowiedź, że pociągiem. Ja wiem, że to jest odpowiedź czwarta i w punkcie czwartym odsłaniam odpowiedź wraz z punktacją. Tadam, tadam. Inna odpowiedź może być, że pieszo. No i w ten sposób właśnie przygotowałam kilka takich plansz. Co tutaj jeszcze mamy? Co obejrzymy w telewizji? Jakimi zabawkami bawią się dzieci od dziesiątek lat? E, tutaj, e, a mam dla Was zabawę, może uda Wam się zgadnąć. Piszcie w komentarzach, jakimi zabawkami bawią się dzieci od dziesiątek lat, a później dam Wam znać, wstawię zdjęcie w komentarzu, jakie są prawidłowe odpowiedzi. Zapraszam Was serdecznie do zabawy. Takich plansz mam przygotowanych dużo, w jaką piłkę możemy grać, gdzie możemy jechać na wakacje. Tu Wam zdradzę jedną odpowiedź, moją ulubioną. Gdzie możemy jechać na wakacje? Tadam, tadam.
Do babci! <laughs> Oczywiście takich plansz mam kilka i zabawy jest zawsze bardzo dużo. I nawet jak przyniosłam właśnie raz prezentację tą gotową i te moje plansze, o tak się zastanawiałam, czy to jest na pewno dobry pomysł, że tak ręcznie robione, ale właśnie dzieci najczęściej reagują w sposób: pani sama to zrobiła? Wow! <laughs> I im się ta wizja bardzo podoba, ponieważ również są przekonane, że mogą same również taką familiadę w domu wykonać, więc pomimo tego, że to jest taka ręczna praca, to rzeczywiście dzieciom się mimo wszystko bardzo podoba i ja jestem z tego również dumna i zadowolona. Druga moja propozycja na wieczór jest to coś wyjątkowego. Zrobiłam to po raz pierwszy, natomiast na pewno będę powtarzać, ponieważ cieszyła się ogromną popularnością i na ten rodzaj animacji przyszły wszystkie dzieci, jakie były w hotelu, wszystkie polskie dzieci, dlatego wiem, że warto to powtórzyć, natomiast nie częściej niż raz w tygodniu. Jest to, moi drodzy, kino. Tak, zorganizowałam kino z dużą pomocą e, hotelu, bez nich zupełnie nic by mi się nie udało zrobić. E, zresztą opowiem Wam o tym troszeczkę, ponieważ wtedy, kiedy zrobiłam to po raz pierwszy, wszystko nagrywałam, ponieważ chciałam Wam zdać relację z tego wydarzenia, więc dowiecie się dokładnie, jak to wyglądało. E, miałam troszeczkę dylematu, zastanawiałam się, czy to jest dobry pomysł, czy dzieci są na wakacjach, czy to jest dobry pomysł, żeby one oglądały bajkę. Natomiast raz w tygodniu nie zaszkodzi, a dzieci były naprawdę zachwycone, tym bardziej, że pokazałam bajkę o byczku Fernando, moją ukochaną bajkę. Jest to byczek urodzony w Hiszpanii, wychowany w Hiszpanii, który nie lubi corridy, nie chce walczyć, jedyne co chce to być na łące swoją przyjaciółką Niną, uwielbia chronić króliczki, jest bardzo łagodny, ale przy tym bardzo potężny, jest idealny po prostu tego, żeby, żeby walczyć na arenie, ale on nie chce, więc historia jest przepiękna. A zresztą, co ja Wam będę opowiadać, przecież Wy byczka Fernando znacie już bardzo dobrze, ponieważ scenariusz na zabawę o tematyce byczek Fernando znajduje się w, w moim e-booku Scenariusze bajkowe. Niektórzy z Was już go zdobyli na pewno, pewnie nawet większość, ponieważ był on bonusem do mojej książki Poznaj Europę przez zabawę i właśnie tam przy okazji Hiszpanii zamieściłam dziesięć zabaw o tematyce byczek Fernando. Wpadłam również na pewien pomysł, który dopiero wprowadzę, ale już teraz chcę się z Wami nim podzielić. Otóż miałam takie zakładki Figlo i postanowiłam je przerobić i zrobiłam z nich, tadam, tadam, <laughs> bilety do kina. I te bilety właśnie będę rozdawać dzieciom już na samym początku ich pobytu, kiedy dopiero mnie poznają, aby pamiętały, że na koniec naszego, naszej przygody mamy właśnie kino. I tutaj mam napisane kino z popcornem, bajka Byczek Fernando, kiedy i godzina. Niedziela jest ostatnim dniem, w poniedziałek dzieci już wylatują akurat w moim przypadku, dlatego zawsze właśnie na zakończenie pomyślałam, że to będzie taki fajny akcent, aby wszystkie dzieci razem mogły spędzić czas.
To, co ważne, postanowiłam na górze pisać kino z popcornem. Jest to również taka informacja dla rodziców, ponieważ jeżeli rodzice nie wyrażają zgody na to, aby dziecko jadło popcorn na przykład, albo dziecko nie może go jeść, no to wtedy już wiedzą, że ponieważ ja sygnalizuję, że to jest z popcornem, więc mogą mi taką informację zgłosić. Oczywiście ja i tak rozmawiam z rodzicami, jeżeli przyprowadzają dzieci i pytam, czy na przykład, bo ja też przygotowuję napoje, soki, też pytam, czy dzieci mogą, ewentualnie samą wodę. No i oczywiście, czy mogą jeść popcorn, więc jeżeli byście się skusili na organizację czegoś takiego, to pamiętajcie zawsze, aby z rodzicami porozmawiać o tym, czy dzieci mogą właśnie jeść i popcorn i pić różnego rodzaju napoje. No a teraz już Was zapraszam serdecznie do obiecanej relacji, którą nakręciłam podczas właśnie pierwszego, pierwszego seansu. Byłam bardzo podekscytowana, nie wiedziałam jeszcze, jak to wyjdzie, natomiast już po prostu czułam ogromną wdzięczność za tą pomoc, którą udzielił mi mój hotel. Po prostu byli niesamowici i to właśnie to wydarzenie jest dla mnie takim podkreśleniem, że naprawdę trafiłam w dobre ręce i do wspaniałego hotelu i do wspaniałego teamu.
Hejka moi kochani, dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o atrakcji, którą przygotowałam dla dzieci. Właśnie dzisiejszego wieczoru w tej sali odbędzie się kino. Kino dla dzieci z popcornem. Na film wybrałam bajkę Byczek Fernando, ponieważ akcja tej bajki odbywa się w Hiszpanii. Teraz Wam troszkę opowiadam, jak udało mi się zorganizować ten wieczór.
Sprawa najważniejsza, czyli sprzęt. Ten sprzęt oczywiście należy do hotelu, także pierwsze co zrobiłam, to porozmawiałam z teamem e, animacyjnym tutejszym, aby pomogli mi tutaj, użyczyli mi tego sprzętu, a także pomogli podpiąć te wszystkie e, kabelki, ponieważ ja nie jestem zbyt techniczna i potrzebowałam pomocy. I tutaj również, tak jak w wielu różnych moich pomysłach, animatorzy okazali się niezwykle pomocni i przyjaźni, także tutaj sprzęt już jest gotowy. Kolejna kwestia, którą załatwiłam, to są również napoje dla dzieci. Tej, w tej, w tej sprawie udałam się do baru i poprosiłam o napoje właśnie dla około dwudziestki dzieci. Oprócz tego musiałam również pójść do recepcji, poprosić o udostępnienie tej sali. <laughs> Oczywiście od tego powinnam zacząć tę opowieść, bo rzeczywiście salę taką piękną dostałam, zacienioną. I ostatnia kwestia, którą już również dogadałam, a teraz muszę się tylko udać ją odebrać, to jest oczywiście popcorn. I w tym celu poprosiłam kuchnię, aby taką porcję dla dzieci popcornu przygotowała i właśnie idę po ten popcorn, to jest największą <laughs> atrakcją dzisiejszego wieczoru. Popcorn! Mm, ależ pachnie, jeszcze cieplutki. Gwiazda, gwiazda wieczoru po prostu. <laughs> Także wszystko już jest gotowe i ja już tylko czekam na dzieci.
Nie własnych drogę! Naprzód, byki!
I sala po kinie tradycyjnie, to chyba znaczy, że była dobra zabawa. <laughs> No i ciekawe, kto to wszystko posprząta. Szczęśliwy animator!
Także jak widzicie, wszystko wyszło świetnie. Mam nadzieję, że kolejne seanse również odniosą sukces, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia na kolejnym filmiku. Buźka, hej!